Witajcie na omówieniu 67 rozdziału mangi Spy X Family. I nie, nie dostałem nagle zaniku pamięci, bowiem faktycznie jest to znów 67 chapter mangi, ale part 2. Tym samym oficjalnie kończymy mini przygodę Lloyda w szpitalu i przykro mi to mówić, ale to konkretne wydarzenie zupełnie nie dowiozło. Potwierdziły się niestety moje najgorsze przypuszczenia, o których mówiłem przy okazji omawiania partu 1. Tatsuya Endo wybrał najbardziej przewidywalne, najbardziej leniwe rozwiązanie, dając nam rozdział, który jeżeli doczeka się pokrycia w anime, to zupełnie mnie nie zdziwi, gdy widzowie anime only, chociażby na wbijam.pl, uznają go za filler. A to oznacza, że mimo mojej całej sympatii do Spy X Family, dziś żadnej taryfy ulgowej nie będzie. Będą iskry, będzie narzekanie, trochę miłych rzeczy też się znajdzie, ale fanbojstwa tu dziś nie uświadczycie. Polecam skoczyć po gorącą herbatę, bo zaraz się tu zrobi lodowato. Tyle słowami wstępu, czas w końcu przejść do tego nieszczęsnego partu 2. Rozdział rozpoczyna się po upływie bliżej nieokreślonego czasu od momentu, gdy Gerald Gorey zadzwonił do Biura Bezpieczeństwa, co jak pamiętamy zakończyło part 1. Ponieważ jednak wiemy, że policja działa tu szybko i sprawnie, to nie sądzę, by było to więcej niż 2 czy 3 godziny od telefonu dyrektora. Do szpitala przybywa dwójka agentów służb bezpieczeństwa, którzy odpowiedzieli na wezwanie naszego mąciciela. Są w strojach cywilnych, rzekomo dlatego, by nie przestraszyć oskarżonego. Gerald pokazuje z ukrycia agentom Lloyda Forgera, po czym informuje ich, że Lloyd to świeży, niepracujący jeszcze rok czasu pracownik szpitala. Ten oto niegodziwiec noc w noc wkradał się do pokoju z prywatnymi nagraniami pacjentów, a także dyrektor słyszał pogłoski, że Lloyd spotyka się z podejrzanymi typami, sprzedając im wrażliwe dane placówki, które zostają wywiezione na zachód. Wreszcie Gerald zachęca agentów do tego, by zajrzeli do biurka jego arcywroga. Tam też znajdują teczkę, w której Lloyd trzyma zbiór najróżniejszych cennych i prywatnych informacji o leczących się, które ewidentnie są przygotowane do przekazania osobie drugiej. Oczywiście wszystkie te dowody to wierutne kłamstwa dyrektora szpitala, które w jego mniemaniu wystarczą na pogrążenie Lloyda. Dwa z trzech tych rzekomych dowodów nawet nie mają formy fizycznej i bazują na wypowiedzi jednej osoby, co idealnie pokazuje desperację kolesia. To tak jak ja bym wam powiedział, że usłyszałem plotkę o tym, że Boruto ma być pięknie rysowaną mangą z wciągającą fabułą. No od razu byście mnie wyśmiali. A mimo to naszej dwójce agentów takie informacje wystarczą. Przy okazji warto jednak zwrócić uwagę na słowa Geralda o tym, że Lloyd nie pracuje tu jeszcze nawet roku. To w sumie pierwsza od bardzo dawna informacja, która już pozwala dokładniej zawęzić, ile mniej więcej Lloyd przebywa na misji w Berlinie. Ponieważ w międzyczasie było kilka egzaminów w szkole Ani, wycieczka statkiem, kurs gotowania Yor, czy sporo misji Lloyda przy jednoczesnej pracy w szpitalu, to możemy bezpiecznie założyć, że od czasu rozdziału pierwszego minęło ponad 6 miesięcy, a patrząc na to, że Gorey mówi nie cały rok, a nie trochę ponad pół roku, to pewnie bliżej 9 miesięcy, jak nie więcej. Wracając, nasi agenci podchodzą do Lloyda i błyskawicznie przechodzą do oskarżenia go o szpiegostwo, zakucia i wyniesienia z terenu szpitala. O nie!
Czy to zatem koniec mangi Spy X Family? Czy nie zobaczymy już więcej Lloyda Forgera? Czy wszystko, co nam już pozostało, to pisać błagalne listy do autora mangi i czytać w międzyczasie mangę Moriarty? Oczywiście, że nie. Ale Moriarty'ego to akurat możecie czytać. Bardzo fajna manga, polecam. Ale do rzeczy. Otóż dwójka rzekomych agentów ze służb bezpieczeństwa to dobrze nam znani Frankie i Fiona w przebraniach. Frankie był podłączony do linii komunikacyjnych szpitala i przechwycił telefon Geralda. Następnie został poproszony, by wraz z Fioną w fikuśnych kostiumach odegrać rolę smutnych panów w garniturach. Chociaż tutaj to bardziej w prochowcach. A to nie koniec ich roli, ponieważ po chwili przyznają, że to dyrektor wskazał im biurko z dokumentem, do których to papierów Lloyd się nie przyznaje. Szybko wychodzi na jaw, że dokument nie mógł być pisany przez Lloyda, ponieważ on nie używa tego stylu, a jedyną osobą w całym szpitalu, która pisze w ten sposób, jest sam Gerald Gorey. I błyskawicznie to oskarżyciel staje się oskarżonym. Przerażony dyrektorek próbuje oczywiście dalej zwalać na Lloyda, ale zostaje natychmiast spacyfikowany przez Frankiego, który grozi mu pistoletem, będącym tak naprawdę zapalniczką. I nagle wychodzi, że Gerald znajdował się na specjalnej liście służb bezpieczeństwa i jest oskarżony o takie rzeczy jak defraudowanie funduszy politycznych na szpital, fałszowanie odszkodowań zdrowotnych, korzystanie z samochodu kolegi do beztroskiej jazdy, kłamanie na randkach, że stoi wyżej w hierarchii szpitala i wreszcie, że wpierdzielał pączki na stołówce i zwalał na pulchną pracownicę? Okej, te ostatnie rzeczy może już nie były specjalnie istotne, chociaż prawdziwe. Ale już dwa pierwsze brzmią bardzo poważnie. Swoją drogą w angielskim tłumaczeniu Fiona brzmi tak, jakby dwa pierwsze były czystym strzałem, ale podobno w hiszpańskiej mówi, że była pewna tych oskarżeń. Detal jednak, gdyż tak czy inaczej skutek został osiągnięty. Teraz to Gerald zostaje skuty i już ma się żegnać ze szpitalem, gdy nagle, cały na biało, wkracza Lloyd i każe się agentom zatrzymać. W pięknej, wzruszającej przemowie tłumaczy, że dyrektor może i ma pewne wady, ale nigdy nie sprzedałby cennych danych za granicę. A co ważniejsze, jest największym skarbem tego szpitala. Promieniem nadziei w tym pochmurnym świecie i cieszy się niezwykłą popularnością szpitalu, motywując wszystkich. Stary, dobry kłamczuszek Lloyd, jak zawsze w szczytowej formie. Prawie sam mu uwierzyłem. Agent Zmierzch na koniec dodaje, że woli być aresztowany zamiast Geralda, czym całkowicie topi zimne serce swojego przełożonego i błyskawicznie zdobywa jego szacunek. Frankie nonszalancko stwierdza, że widząc ich relacje i przywiązanie jest zaintrygowany i mówi do dyrektora, że ktoś, kto cieszy się takim oddaniem, nie może być szpiegiem. Po czym dodaje jeszcze kilka innych spoko tekstów, czym nie smaczy Lloyda, który już ma dość tego dziwnego teatrzyku towarzysza. Tymczasem Gerald dosłownie pada do nóg męża Yor, traktując go jak swojego zbawcę, jest gotów do pełnej współpracy, na którą oczywiście Lloyd od początku liczył, bo to zapewni mu dostęp do pacjentów VIP. Na koniec rozdziału widzimy zaś Fionę i Frankiego, którzy są zachwyceni swoimi strojami, każdy z nich z innego powodu.
Fiona dlatego, że Lloyd stworzył go dla niej, więc jest niczym święta relikwia, niczym flakonik potu swojego senpaja dla Yandere. Frankie zaś to Frankie. Wie, że wygląda w tym spoko i gdyby mieli internet w Berlinie i Tindera, to siłą by mu musieli ściągać tą stówę. Ostatnia strona to zaś powracający do domu Lloyd, który cieszy się, że akcja w szpitalu przyspieszyła plan C, co oczywiście zaniepokoiło Anię, gdyż ta musi jeszcze bardziej starać się ze swoim planem B i przyjaźnią z Damianem. Jak więc widać, był to praktycznie w 100% rozdział skupiony na sytuacji w szpitalu. I zanim przejdę do tej mniej sympatycznej części, to podsumujmy sobie fajne rzeczy w parcie drugim. Oczywiście Lloyd. To jest Lloyd, którego znamy, kochamy, podziwiamy. Agent Zmierzch wiedział, że lepiej podsłuchać telefony wychodzące ze szpitala i był przygotowany na taką sposobność. Mamy tutaj jego naturalną grę aktorską, jest też 100 punktów w retorykę przy obronie dyrektora. Wreszcie praktycznie minimalnym wysiłkiem Lloyd nie tylko odepchnął wrogie zamiary Geralda od siebie, co zamienił go w swojego oddanego stronnika, który pomoże mu z pocałowaniem ręki i nieświadomie w realizacji planu C. Oprócz tego mamy fantastyczną trójosobową relację na linii Lloyd, Fiona, Frankie. Nie dość, że agentka z Mroki i poczochraniec znów muszą ze sobą współpracować, to jeszcze oboje jednocześnie pomagają Lloydowi, kierowani zupełnie różnym podejściem. Frankie oczywiście rozwala tym, że może udawać kozaka i zrealizować swoje pragnienie, jakim widać jest zakucie Lloyda w kajdany. Nie wnikam. Już przy okazji szpiegowania Yor dobrze poznaliśmy to, jak Frankie super się w tych przebierankach bawi i jak teatralnie to wszystko odgrywa, więc jest to naturalna kontynuacja tego faktu. Fiona zaś też jest urocza. No sami zresztą spójrzcie, jak ta męska twarz i postać kontrastuje z jej fatalnym zauroczeniem w stosunku do ojca Ani. Zresztą ona wprost mówi, że cieszy się, że mogła być wykorzystana przez Lloyda. Tu też wchodzimy w fetysze, tym bardziej nie wnikam. Wydaje się więc, że cała ta przygoda była na miejscu, bo w końcu wyjście z sytuacji logiczne, plan C postępuje i Lloyd ma nowego wafla, czyli wszystko git, prawda? Prawda? A właśnie, że nieprawda. I czas teraz, by wlać na to wszystko kubeł zimnej wody. Ech. Po pierwsze, te dwa rozdziały, a co już wspomniałem, noszą wszelkie znamiona materiału fillerowego, jakiejś sklejki, która powstała z resztek, bo może Tatsuya Endo porobił trochę szkicy szpitala, trochę nakreślił postać dyrektora i chciał coś z tym zrobić. Problem w tym, że dostaliśmy zapychacz. Najważniejsza akcja wynikająca z tego dwuczęściowego rozdziału jest taka, że lekarz Lloyd dostał dostęp do pacjentów VIP. Tylko że my już dawno wiemy, że Lloyd w szpitalu pracuje i czym się zajmuje. Gdybyśmy więc jako czytelnicy dowiedzieli się po prostu, że Lloyd poprzez swoją dobrą pracę dostał się do VIP-ów, to każdy by to przyjął do wiadomości. I tyle. Cała akcja z Geraldem mogłaby zostać wyrzucona i nic to w stosunku do realizacji planu C by nie zmieniło. Mało tego, jedyną nową imienną postacią, która została jakoś zarysowana przez te dwa rozdziały, jest sam dyrektor Gerald, czyli osoba będąca twarzą tego fillera. To jest oczywiście dodatkowo śmieszne. I tak, oczywiście Geralt z Rivii zostanie w mandze zapewne na dłużej i będzie się jeszcze przewijał.
Tylko po co? W przeciągu dwóch rozdziałów dostaliśmy kolesia, który z punktu nienawidzę Lloyda przeszedł do Lloyd to mój Bóg. On już przeszedł swoją drogę, zrealizował swój cel, poznaliśmy, kim jest i na czym mu zależy. Znamy też zakres jego kompetencji, a jego jedyną relacją to właśnie ta z agentem Zmierzch. Koleś jest już po jednym rozdziale wyciśnięty niczym cytryna i nic ciekawego sobą nie zapowiada, gdzie już opiekunka Becky po jednym rozdziale była w stanie wywołać większą sympatię i zaciekawienie czytelnika. Nawet warstwa humorystyczna drugiego partu rozdziału 67 to przede wszystkim klasyczne odpały Fiony i Frankiego, bo ich zachowanie jest dokładnie kalką tego, co już znamy, tylko dostosowane do sytuacji. A oni sami reagują głównie na Lloyda, a niekoniecznie na samych siebie, co też osłabia magię tego, co by nie mówić, fajnego spotkania. I o ile w parcie 1 dostaliśmy sporo fajnych scen z Anią, to już part 2 to praktycznie tylko akcja szpitalu i cała jedna strona w domu Forgerów. Ale najbardziej boli w tym wszystkim właśnie to, że dokładnie spełnił się ten scenariusz, który dawałem jako jeden z prawdopodobnych. I gdzie zazwyczaj to jest powód do zadowolenia, że udało się dobrze i trafnie przewidzieć wydarzenia, to właśnie z tego powodu, że to się sprawdziło, to żadnej satysfakcji z tego nie mam. Spy X Family to niezmiennie bardzo fajna manga i niewątpliwie jeszcze wiele wciągających momentów przed nami. Ale part 2 rozdziału 67 pokazał niestety, że czasem do tej dobrze naoliwionej maszyny jednak jakiś pręt się wciśnie i zastopuje na chwilę resztę pracy. Nie mam o to żalu do autora, mógł po prostu zrobić sobie miesiąc przerwy i nic nie dawać. Dał nam za to dwuczęściowy rozdział, który oczywiście dostarczył sporo zabawy, ale niestety jednocześnie dał zawód i poczucie zupełnie pobocznej historii napisanej na zbyt bezpiecznym schemacie. I tym razem ponurym, ale szczerym akcentem omówienie partu drugiego chaptera 67 dobiegło końca. Ja byłem Desther, a jeżeli moje omówienie wam się spodobało, to dając kciuki w górę, pisząc komentarze i subując kanał, zachęcacie i motywując mnie do dalszej, regularnej pracy, za co wam serdecznie dziękuję i doceniam. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się i do zobaczenia.